Część pierwsza. Wstęp. W tym odcinku przeanalizujemy twórczość Wardęgi, jak zaczynał, na czym osiągnął popularność i jak na przestrzeni lat zmieniały się jego poglądy. Na wstępie przedstawię początki jego działalności w internecie. Skupiały się one na uprzykrzaniu życia przypadkowym osobom, a no tak, on to nazywał prankami. Spryskiwanie ludzi nieznaną substancją w przebraniu Spidermana, rzucanie w ludzi papierem toaletowym, będąc przebranym za kibel, czy pajacowanie przy pomniku nieznanego żołnierza to tylko mała część jakże wybitnej twórczości. Kolejna kwestia, którą warto poruszyć, to utrudnianie ludziom pracy. Wskakiwanie na ladę w sklepie, wysypanie śniegu w markecie, siedzenie w lodówce, w której przetrzymuje się żywność, rozpylanie proszku gaśniczego podczas wykładów na uczelni, czy też prowokowanie policji to tylko część jego wspaniałej twórczości. W 2014 roku założył drugi kanał o nazwie Krulestwo, na którym mógł prezentować materiały o różnej tematyce, jak rozmowy z innymi youtuberami, vlogi, luźne rozmowy i własne przemyślenia. Ten właśnie kanał po zakończeniu robienia pranków posłużył mu do komentowania aktualnej sytuacji na YouTubie i umoralniania w internecie. Wytykał błędy takim twórcom jak Marcin Dubiel, Dany Ferreri, Dane i Majewski, Wersow i Kacprowi Błońskiemu, z którym kilka lat później razem stworzyli projekt Goats, ale o tym później. Część druga. Hipokryzja. Sylwester od początków działania kanału Krulestwo dużą uwagę zwracał na subskrypcje, lajki i wyświetlenia. Był zadowolony z atencji i przekraczania kolejnych progów subów. Na końcu odcinków dodawał napis przypominający o subskrybowaniu jego kanału i w kilku filmach osobiście zapraszał bardzo serdecznie do subskrybowania. Również stosował zabieg proszenia o łapki, sugerując widzom, że jeśli będzie dużo łapek w górę, to wrzuci drugą część. Jednak po pewnym czasie Sylwester zmienił zdanie i zaczął mówić, że proszenie o suby jest uwłaczające twórcy. Sylwku, co takiego wpłynęło na ciebie, że kiedyś sam prosiłeś o lajki, suby i komentarze, a po czasie przestałeś, a wręcz krytykowałeś takie zachowanie? Czy po osiągnięciu swojego celu w cyferkach na kanale sprytnie podszedłeś do tematu i zacząłeś przekonywać widzów, że zachowanie innych twórców jest uwłaczające? Tym samym powoli budując swoją społeczność watachy, która zawsze będzie za tobą stała i w przypadku wycieku afery obroni cię? Z tym pytaniem zostawiam was i przechodzimy do kolejnego tematu, jakim jest wybijanie się na dramach. Sylwester w swoim programie otwarcie przyznał, że był bardzo zadowolony z dramy z Gargamelem, bo zrobił na tym bardzo dobre zasięgi. W innym odcinku tego programu wspólnie z Człowiekiem Wargą stwierdzili, że nie ma nic złego w wykorzystywaniu sytuacji i wybijaniu się na innych twórcach. Jeśli masz możliwość, to korzystaj. Niestety po upływie czasu ponownie Sylwestrowi zmienił się światopogląd. Był on bardzo oburzony, że osoby występujące na kanale Goats chcą tylko użyć jego i jego kolegów jako trampoliny do sukcesu, a sam już zapomniał, jak nagrywał materiały z innymi twórcami pod zwiększenie zasięgów i jak dobrze się bawił podczas dram napędzających mu kanał.
Ostatni temat, który chcę poruszyć w tej części, to pieniądze. Sylwester w swoich materiałach wspominał o pieniądzach i zarobkach na YouTubie. W filmie z 2018 roku obawiał się, że YouTube może zablokować mu kanał i jeśli do tego dojdzie, to będzie on w dupie. Dziwna sytuacja, że kiedyś przejmowałeś się tym i faktycznie zarobki z YouTube'a były istotne, a teraz chwalisz się, że wrzucasz filmy bez czekania na zielonego dolara i robisz kanał Goats, żeby się dobrze bawić. Czyżby twoja sytuacja finansowa się poprawiła właśnie przez YouTube'a? Jeśli tak, to nie dziw się osobom, które próbują w każdy możliwy sposób wejść do świata dużych, lekko robionych pieniędzy. Część trzecia, Zwyrol. Na kanale SA Wardęga pojawiały się filmy pranki z udziałem zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Jednak moją uwagę przykuło to, w jaki sposób są tam traktowane kobiety. Zabieranie krzesła, próba podniesienia i puszczenie ręki z premedytacją, tańczenie przy leżącej kobiecie, smarowanie twarzy. Rozumiem, że to tylko pranki i ustawione sytuacje z aktorami. Ciekawym zachowaniem jest również rozbieraniem manekinów w sklepach i obmacywanie ich. Może ja tego nie rozumiem i innych to śmieszy. No ale pominiemy tutaj manekiny. Dlaczego? Bo na kanale SA Wardęga był kiedyś bardzo ambitny film, w którym w przebraniu chodził i łapał przypadkowe kobiety za piersi. No cóż, to może ja jestem jakiś dziwny i niepotrzebnie wyciągam te stare rzeczy, ale warto chwilę się nad tym zastanowić. Część czwarta. Podsumowanie. Sylwester przez wiele lat uczył nas i informował, jacy to źli są youtuberzy. Że zrobią wszystko pod zasięgi i pieniądze. Wspominał o zarobkach na YouTubie i jak można wybić się, wykorzystując innych twórców. Wspominał, jak działa algorytm i co zrobić, żeby wyświetlenia i suby rosły. Ostatnie lata jego działalności uczą więcej niż kurs Friza. Pokazał nam, że najlepiej wychodzi się na dramach i aferach. Mogliśmy śledzić jego śledztwo w sprawie loga, które używała Wersow, i że bez problemu może wyszukać wszystkie informacje pogrążające ją. Teraz sobie uświadomiłem, że mógł przecież tak samo postąpić z polskim pingwinem, czyli Stuartem Bartonem. Dlaczego nie zdecydował się oczyścić Stu z zarzutów tak, jak to zrobił z Leksiem? Lub mógł równie dobrze przeprowadzić śledztwo i wyjawić prawdę na temat Stuarta. Dlaczego nagrał materiał na Fagatę, a po kilku miesiącach zaczął się z nią kolegować i razem występuje na filmach? Dlaczego mówił, że jakby ludzie poznali prawdę o Stu, to inaczej by patrzyli na Fagatę? Tego nigdy się nie dowiemy, co branża YouTube'u jeszcze ukrywa. Jedynie możemy się domyślać. Tak jak możemy się domyślać, co skłoniło Wardęgę do dołączenia do projektu Goats. Sylwek kiedyś mówił o branży porno, o pomyśle na swoją emeryturę. Czy przypadkiem to, co robi teraz, to nie są podwaliny pod to? Tak dużo pytań, a tak mało odpowiedzi. YouTube dalej będzie istniał i dramy będą coraz częściej i coraz większe, bo mało kto zostaje ukarany. Kanałom komentarii faktycznie udało się zwalczyć reklamowanie skamu, ale ile osób tak naprawdę poniosło tego konsekwencje?
Twórcy reklamujący scam mieli tylko przeprosić i po sprawie. Naprawdę? Wystarczyły wam przeprosiny? Tak będzie teraz to wyglądało, że po grubej aferze wystarczy jedno słowo i po sprawie? Tak jak po sytuacji w Goats, gdzie była przeprowadzona konkurencja walki o piłkę, gdzie ewidentnie było widać rażące błędy, a mimo wszystko organizatorzy zarzekali się, że było ok i próbowali zmienić temat na to, czy takie zawody by się sprawdziły. Wardęga również mimo tak dużej krytyki wciąż uważał, że na planie będzie potrzebny weterynarz, bo niektórzy się zachowywali jak zwierzęta. Sylwek? Czy ty oglądałeś ten materiał i czy widziałeś, jak ty się tam zachowywałeś? Czy ty tego nie widzisz? Czy przyjmiesz kiedyś krytykę bez ciągłej próby bronienia się? Ty zawsze tak obrócisz rozmowę, aby stanęło na twoim. Pamiętaj, że ciebie często oglądają dzieci i biorą przykład z twojego zachowania, więc postaraj się dawać im dobry wzorzec. Na koniec tylko dodam, że ten materiał ani żaden inny nic nie zmieni, bo minie trochę czasu i wszyscy o wszystkim zapomną. Twórcy dalej będą robić bagno, będą pilnować tylko swojego interesu i robić materiały pod jak największe zasięgi. Dziękuję za obejrzenie filmu. Nie zostawiajcie subów, nie klikajcie łapek i nie dodawajcie komentarzy.